Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku na kanale Artur Busem po Europie. Ostatni odcinek był naprawdę bardzo emocjonujący, dlatego bo odwiedziłem dwa świetne muzea motoryzacyjne. Ci, co jeszcze nie oglądali ostatniego odcinka, serdecznie zapraszam. Ja teraz jestem obecnie w Niemczech, kierunek Francja, następnie słoneczna Italia. I przed chwileczką dostałem informację, że mam się kierować na płatny tunel Mont Blanc. Co to oznacza? Oczywiście oznacza to, że pierwszy przejazd wspólny tunelem Mont Blanc zaliczymy razem na tym kanale. Zapraszam do oglądania, zostańcie do końca. Bonjour monsieur, bonjour madame. Jak widać, jestem już we Francji. Do tunelu Mont Blanc zostało mi 130 km. Dzień zapowiada się na bardzo ładny. Mamy już kolejny dzień, więc ciśniemy powoli dalej. Dobra, słuchajcie, już dojeżdżam do tunelu Mont Blanc. Jestem przed kasami, więc zapraszam Was na przejażdżkę tunelem Mont Blanc.
Witam Was ponownie, człowiek wykąpany, odświeżony, więc śmigać można dalej. Ja już jestem po rozładunkach, wszystko poszło szybko i pomyślnie. Teraz lecę już w kierunku z powrotem na Niemcy i na pusto przelot przez Szwajcarię. W ogóle coś ostatnio bardzo dużo mi się zdarza przejeżdżać przez Szwajcarię. Tak jak nie byłem bodajże przez 2 lata, to tak teraz w ostatnich 3 miesiącach chyba już jadę z czwarty raz. Ale lecę tym razem inną drogą, dlatego bo ta trasa, którą ostatnio jechałem, była cała zakorkowana. Google Maps pokazało mi ją praktycznie w 4 miejscach na czerwono. Nie było sensu się tam pchać i wybrałem inną trasę. Więc jest szansa, że pokażę znów Wam jakieś ciekawe widoki. Ja teraz lecę już przed siebie. Do granicy z Niemcami pokazuje mi 200 km, więc słyszymy się potem. Jak widzieliście w dniu wczorajszym, udało mi się troszkę widoków upolować, a na koniec jeszcze mnie złapała całkiem duża burza. Zjechałem na parking i ruszyłem sobie na spokojnie w dniu dzisiejszym rano. Teraz do celu, do załadunku mi zostało 200 km i będę ładować na Słowenię, a to oznacza, że na weekend będę miał do przejechania 850 km.
Po rozładunku w Słowenii otrzymałem zlecenie w kierunku Polski, po którym zjechałem do domu na zasłużony odpoczynek.